Yeah. Look, all of my wins going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me. I know I'm God's son, none of y'all can faze me. I'm too dope like I'm back in the eighties. Okay, call me and I'm gon' slide. Pull up with me for a hell of a ride. You need a couple wins, they ain't doing it right. Hit up my line, we gon' turn up the night. I.
A czy możesz nam powiedzieć coś o programie dla ludzi spoza Europy?
Tak, ludzie spoza Europy tutaj są mile widziani. Inwestorzy, czy też ludzie, którzy by chcieli tu zamieszkać i żyć na stałe. Jest bardzo przyjazny program stworzony dla inwestorów i ludzi, którzy chcą mieszkać. Ten program nazywa się Golden Visa. Żeby uzyskać status obywatela greckiego, trzeba zakupić nieruchomość powyżej dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro, która upoważnia do pobytu całą rodzinę, która zakupi ten, tą nieruchomość. Są obywatelami wtedy traktowani jako obywatele greccy, upoważnieni do nauki, leczenia i wszelkich innych rzeczy, które są potrzebne nam do życia.
Czy mógłbyś nam jeszcze opowiedzieć o rozwiązaniach, które stosują deweloperzy w tych nowoczesnych budownictwach, e, które pomagają obniżyć koszty utrzymania e, budynków?
Tak, wszyscy tutaj deweloperzy, których poznaliśmy, stosują nowe rozwiązania, głównie są oparte na pompach ciepła, na solarach. I też jest tutaj też ciekawe, ciekawostką, bo w tym rejonie mamy wody termalne, które są w, w jednym tutaj, w jednej z miejscowości. I w przeciągu kilku lat, dwóch do trzech lat, te wody termalne będą rozpro-, rozprowadzane po tym rejonie, które pomogą nam podgrzewać baseny, wodę w domu, czy też ogrzewanie.
A a powiedz coś jeszcze o tym ciekawym takim rozwiązaniu tutaj tych beczek na, na dachach.
Na dachach mamy taki solar czy panel, który nag-, się nagrzewa i mamy tam też beczkę taką, czy taki boiler z wodą, który się nagrzewa od słońca. Codziennie mamy gorącą wodę, nie musimy używać prądu, gazu, ani innej energii. Mamy po prostu naturalne ciepło ze słońca i mamy ciepłą wodę w domu.
E, A powiedz nam jeszcze coś o procesie zakupu nieruchomości.
Proces zakupu nieruchomości jest dość przejrzysty i prosty. Ludzie, którzy sprzedają, deweloperzy tutaj domy, czy, czy, czy też projekty deweloperskie, bo tu można naprawdę, mamy szeroką gamę od pro-, projektów deweloperskich do gotowych mieszkań, domów, czy też hoteli, jeżeli ktoś by chciał zakupić. One są proste, przejrzyste, my w tym pomagamy, jest bardzo prosta droga, mamy w tym doświadczenie i możemy każdego przeprowadzić naprawdę w bardzo łatwy i prosty sposób.
Pokażemy Wam teraz e, mieszkanie, które jest idealne pod wynajem w sezonie. E, Można w nim również mieszkać cały rok, ponieważ jest e, bardzo dobrze wyposażone, e, a zobaczycie sami to w środku. Zapraszamy.
Mieszkania są zbudowane tradycyjną grecką metodą, czyli wylewany szkielet betonowy, w środku kafelki.
W środku mamy taki, taki tutaj pokój dzienny ze stołem do jedzenia, telewizor. Tutaj zawsze można dać kanapę rozkładaną, więc wyśpi się tutaj więcej osób. Jest kuchnia, która jak widzicie nie jest duża, ale jest bardzo funkcjonalna. Ma wszystkie sprzęty, które potrzebujemy. Jest nawet pralka, więc możecie sobie wyprać tutaj również ubrania. Mamy tutaj pięknie zrobioną łazienkę, wszystko jest wykafelkowane. A tak wygląda sypialnia. Jak widzicie, jest tutaj duże podwójne łóżko, jest duża szafa i macie tutaj również wyjście na ogród z drugiej strony, więc gdziekolwiek będzie słońce, możecie wyjść na dwór i się poopalać, porelaksować.
No mały, mały ogród, tak. Jest też klimatyzacja w standardzie, także można i grzać, i chłodzić się tą klimatyzacją, jest dwufunkcyjna.
Wszystkie okna mają te takie żaluzje antywłamaniowe, jak również mają taką siatkę na owady, więc jest to bardzo funkcjonalne w okresie letnim. Owady nie wlecą nam do domu, a możemy zawsze przewietrzyć pomieszczenie. Także takie mieszkania tutaj są w odległości około paru minut spaceru.
trzysta czterysta metrów od morza. Jest mieszkanie, mieszkania się zaczynają od trzydziestu jeden metrów kwadratowych. Cena to od siedemdziesięciu pięciu tysięcy euro. Jeśli ktoś by był zainteresowany, Elysian pomoże Wam w przejściu przez całą procedurę zakupu takiego mieszkania.
Pomoże Wam w znalezieniu takiego mieszkania i pomoże Wam w całym procesie.
Zapraszamy Was dzisiaj na wycieczkę po Stavros, po miejscowości pobliskiej, oddalonej o około trzydzieści kilometrów od Ofrinio, jak również osiemdziesiąt kilometrów od Salonik, gdzie znajduje się duże lotnisko. Jest bardzo dobra komunikacja do tego lokalnego miasteczka. Jest to miejscowość bardzo turystyczna. A teraz znajdujemy się w okolicy mariny w tej miejscowości.
Tak, marina to jest bardzo taki charakterystyczny punkt tutaj w Stavros, ponieważ się bardzo mocno rozwija i rozbudowuje, bo stała się atrakcyjnym miejscem jako baza wypadowa dla żeglarzy. Tutaj dużo żeglarzy zaczyna do tego miejsca dopływać. No i to właśnie jest tym takim kluczem do sukcesu w branży nieruchomościowej, bo ci ludzie też szukają różnych baz noclegowych typu hotele, małe apartamenty. Dobrze się rozwija też sektor restauracyjny, bo ci ludzie też potrzebują też gdzieś zjeść, gdzieś po prostu poprzebywać w fajnych miejscach. Mamy tu dużo kafejek, lokalnych tawern, które specjalizują się tutaj w owocach morza. Stavros też bardzo mocno się rozwija w sektorze infrastruktury lądowej. Bardzo mocno rozwija się też tutaj autostrady, drogi, dojazdy, różne wycieczki autokarowe. Także jest to naprawdę bardzo dobry punkt wypadowy do różnych pobliskich atrakcji, czyli zabytków i, i, i ciekawych gór.
Tak, ale ten rozwój mariny powoduje też to, że nastąpił tutaj rozwój różnych sportów wodnych. Przyciąga to wielu ludzi, którzy lubią surfingować, popływać na kajakach, więc jest to taka większa miejscowość, w której zaczyna się dużo dziać, aczkolwiek jest to nadal miejscowość spokojniejsza od tych takich dużych, znanych metropolii jak, jak Kavala i, i Stavros. Jest ona niedaleko oddalona, więc jakby włączy te dwie rzeczy w sobie, że jest tutaj ciekawie, ale także można tutaj zaznać spokoju i relaksu.
Ciekawostką jest też, że mamy tutaj dosłownie parę kilometrów stąd jezioro.
Jezioro Wolwi.
Jezioro Wolwi charakteryzuje się piękną przyrodą. Jest to taki rezerwat, gdzie dla miłośników przyrody, ptaków, jakichś rzadkich gatunków. Jest to coś pięknego, jest, jest, jest otoczone ścieżkami rowerowymi, pieszymi. Można tam na rowerze jeździć, zwiedzać, można łowić ryby, są miejsca do, do połowu ryb też, także mamy jezioro, mamy morze i mamy jezioro.
A jak za chwilę zobaczycie, mamy tutaj też góry, więc piesze wycieczki, jeżdżenie na rowerach tutaj po tych, po tych górach, czy chociażby wzdłuż plaży jest tutaj naprawdę bardzo fajnie.
Wspinaczka też jest bardzo, bardzo tutaj popularna.
Także wycieczki wszystkie piesze w góry, wspinaczka też jest naprawdę dość dobrze rozwinięta tutaj.
W trakcie sezonu wzdłuż plaży rozłożone są leżaki, można na nich tutaj się relaksować pod parasolkami. Jest to miejscowość, która przyciąga bardzo rodziny z dziećmi. Są tutaj różne atrakcje, różne są organizowane festiwale muzyczne, atrakcje dla dzieci, ale ten, ten wybór restauracji tutaj też jest bardzo duży,
Bardzo duży. I jest to jedna z większych plaż w tym rejonie, bo rozciąga się na dziesięć kilometrów piaszczystej plaży i bardzo krystalicznej, krystalicznie czystej wody. Także tak, i tutaj góry schodzą prosto do morza, więc widok jest niesamowity.
turkusowej wręcz wody.
Mamy około dziesięć kilometrów takich pięknie, pięknych widoków.
I mimo że ta miejscowość jest tylko trzydzieści kilometrów od Ofrinio, jest tutaj znowu troszkę inny mikroklimat. Więc możecie tutaj ten, ten region eksplorować na, na różne, na różne sposoby, doznać różnych innych <laughs> doznań, doznań
Doz-, do, doznań kulinarnych, a tak również jak, jakiś od natury, tak.
natu-, nat-, natury i, i sportów wodnych. Także zapraszamy Was bardzo, a pomożemy Wam tutaj poznać ten teren, poprowadzimy Was po, po najpiękniejszych miejscach tego regionu. Znajdujemy się w restauracji w Stavros. Jest to restauracja, która serwuje owoce morza. Jedliśmy tutaj już wcześniej.
Tak, tak. Pyszna, pyszna zupa rybna i o-, owoce morza, tak jak Kamila wspom-, wspomniała,
I tutaj przede wszystkim też spróbowaliśmy tej ośmiorniczki e, grillowanej, która jest naprawdę...
grillowanej. Są specjalistami, nie wiemy, jak oni to robią, nigdzie na świecie nie jedliśmy tak dobrej jak, jak tutaj nad Morzem Egejskim. E, mamy tutaj przepiękne widoki z tej restauracji, no, otaczają nas góry i morze. E, I też zarówno mamy widok już na nasze wcześniej w, w poprzednich odcinkach wspominane Ofrinio i Kariani.
W przerwie na kawę porozmawiamy sobie o systemie edukacji w Grecji. Marcin, opowiedz nam, co się dowiedziałeś tutaj od lokalnych ludzi.
Dzisiaj przez przypadek, e, zwiedzając Stavros, e, spotkaliśmy w marinie, e, panią nauczycielkę, ta, która uczy w szkole publicznej.
Panią nauczyciel.
Bardzo ładnie mówiła po angielsku, więc mogliśmy się dogadać. E, wytłumaczyła mi troszkę o, o edukacji. Jest tu dość sporo, mimo że Stavros jest niewielką, e, niewielkim miasteczkiem, jest kilka szkół publicznych, które dość dobrze sobie radzą. Jest, e, Fajna forma nauki. Też pytaliśmy o to, jak, jak sobie radzą z obcokrajowcami, więc pani powiedziała, że mają dość sporo tłumaczy, mają prywatny, prywatnych nauczycieli, którzy uczą greckiego, tłumaczą z angielskiego na grecki, z, z, z innych języków też tłumaczą. Też dowiedzieliśmy się, że Stavros bardzo mocno zmniejsza jakby ludność po sezonie, z, powiedzmy z dziesięciu, dwunastu tysięcy do siedmiu tysięcy stałych mieszkańców po sezonie, czyli sezon jest bardzo, bardzo tutaj busy, więc też mamy tutaj taką wiadomość, że, że o prawie o połowę spada.
A jeszcze wracając do tej edukacji, z tego co tutaj gdzieś czytaliśmy, to panuje tutaj system tej szkoły podstawowej sześcioletniej, po której jest gimnazjum.
Mhm.
Później szkoła trzyletnia Likium, tak jak liceum, jest trzyletnia i tutaj właśnie bardzo dużo Grecy naciskają na studia. Wysyłają bardzo mocno swoje dzieci na studia, edukują. Bardzo tutaj też promują tą szkołę w Salonikach. Jest to prywatna szkoła amerykańska, gdzie jest wysoki poziom nauczania. Jest to edukacja w języku angielskim. I w tej szkole również wyławiają takie, takie perełki tych, tych studentów, którzy najlepiej się uczą i zapraszają ich na finansowany program studiów w Ameryce.
Taki, i tam mają wtedy dużą szansę uzyskania dobrej pracy w jakichś dużych korporacjach, także jest to naprawdę ciekawy program. No i tak, tak wygląda życie w Salonikach.
Jest już okres zimowy. Jak widzicie, temperatury są nadal um, wysokie. Jest, jest nadal ciepło, słoneczko pięknie świeci przez większość dnia. E, można sobie tutaj spokojnie usiąść, wypić kawkę, e, spacerować po plażach, niekończących się plażach, bo one tutaj dziesięć kilometrów da-, mają. Um,
Ta, ta, ta pora roku bardzo sprzyja takim wędrówkom, wspinaczkom i ludzi, ludziom, którzy nie, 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 nie potrzebują bardzo wysokich temperatur. Teraz mamy temperatury pomiędzy dwadzieścia dwadzieścia pięć stopni, więc jest, jest to idealna temperatura do sportów, do biegania po plażach, wspinania się. Idealny moment do odpoczynku bez wysokich temperatur.
Ta temperatura oczywiście będzie jeszcze troszkę spadać, im e, będziemy bliżej e, końca roku, e, aczkolwiek zaczyna ona e, wzrastać ponownie W okresie lutego, marca już tutaj będzie znowu cieplutko i już tak naprawdę będzie można się cieszyć kąpielami w morzu.
Końca roku.
Chociaż lokalni robią to przez cały rok zdrowotnie, morsują sobie, aczkolwiek ta temperatura wody i tak jest nadal wysoka, no, morsowaniem to pewnie nie można nazwać, ale zdrowotnie wchodzą sobie do wody i, i dalej, dalej pływają. Ale też chcielibyśmy Wam pokazać, jak tutaj ludzie są zrelaksowani, lokalni ludzie tutaj właśnie koło nas piją sobie w przerwie kawkę, siedzą sobie w restauracjach. Tutaj, tutaj widzimy panów, którzy są bardzo rozweseleni i, i cieszą się po prostu tym, że
Grecja to nie tylko piękna pogoda, to nie tylko morze. Grecja to styl życia, to dobra kuchnia, e, zdrowy tryb życia i Grecja cieszy się długowiecznością.
jest tutaj świetny mikroklimat, świeci słońce przez większość roku, ale także ten styl życia ludzi tutaj pokazuje nam, że można żyć spokojniej, można żyć lepiej, że można żyć zdrowiej, że można się cieszyć życiem. Wszyscy ludzie są tutaj bardzo przyjaźni, naprawdę są bardzo pomocni, od razu chcą się zaprzyjaźniać i, i pomagać w czymkolwiek byście nie chcieli, oprowadzać was po lokalnych miejscach, zabierać do lokalnych restauracji i, i opowiadać w miarę możliwości.
Uśmiechnięci od rana, tak.
Większość z nich mówi po angielsku, ale opowiadają właśnie o, o tutejszych zwyczajach, zabytkach i o historii. W naszej wycieczce po Stavros chcielibyśmy Wam również pokazać nieruchomości, jakie tutaj można kupić. Zobaczycie apartamenty, które są jeszcze w trakcie budowy. Jest to idealne miejsce dla ludzi, którzy chcą przyjechać tutaj na emeryturę albo pracować zdalnie. Jak widzicie, pogoda jest super, więc można sobie tutaj w spokoju pracować.
W Stavros mamy też nieruchomości, które cenowo są nadal bardzo atrakcyjne, bo Stavros jest, bardzo silnie się rozwija. I ceny takich nieruchomości, apartamentów zaczynają się od osiemdziesięciu dwóch tysięcy, w zależności od wielkości i położenia tych apartamentów, jaka jest odległość do morza. Także możemy Wam pomóc w tym, jeżeli byście chcieli tutaj poznać ten tak i zaznać tego stylu życia w pięknych miejscach.
Poznać więcej szczegółów. Zapraszamy do nas, wszystko Wam opowiemy, przedstawimy Wam tutejsze propozycje i pomożemy Wam w zakupie, jeżeli będziecie zainteresowani.
Znajdujemy się nad jeziorem Wolwi. Jest to drugie co do wielkości naturalne jezioro w Grecji. Ma ono siedemdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych powierzchni i jest głębokie na dwadzieścia metrów.
dwadzieścia, ponad dwadzieścia metrów. Najdłuższym, e, najdłuższy odcinek tego jeziora to jest dwadzieścia jeden kilometrów długości i około sześć kilometrów szerokości. E, Jest, jezioro jest zasilane ciekami górskimi.
Ciekami wszystkimi
Ciekawostką jest, jest to jedyne jezioro na świecie, w którym jest rzadki gatunek ryby śledziowatej. Dookoła jest park przyrody, jest dużo różnych rzadkich gatunków ptaków i roślinności, także przyjazne jest to jezioro dla kamperów, dla jakichś ludzi, którzy ch-, chcieliby pochodzić dookoła, pospacerować, pojeździć na rowerze, także zapraszamy.
ptaków spacerować.
A jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować nasz kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami i poradami. Bardzo dziękujemy, że oglądacie nasze odcinki. Zapraszamy na naszego Facebooka oraz Instagram, tam publikujemy częściej ciekawostki na temat Grecji i nieruchomości. Cześć!